Moi drodzy, o tym, że trzeba pomagać, nie trzeba mówić, a czasami trzeba pokazać kogoś, kto potrzebuje naszej pomocy. I tu dzięki mojemu serdecznemu koledze poznałem bohaterkę tego materiału, czyli Wiktorię. Wiktoria to jest dziewczynka, która choruje na bardzo rzadką chorobę, która przypada na jedną osobę na milion. Jedną na milion, moi drodzy. I tylko dzięki rehabilitacji mała szansę wrócić do normalnego życia. Rodzice stają na głowie, jak się domyślacie, są to kolosalne koszta dla normalnych ludzi i dlatego mam nadzieję, że pomożecie i wy. Poświęćcie swoją chwilę i poznajcie bliżej Wiktorię.
Dzień dobry. Jestem mamą Wiktorii, chorującej na bardzo rzadką chorobę genetyczną, na przemienną hemiplegię dziecięcą A H C. Choroba zdarza się raz na milion. Powoduje je kilkanaście rodzajów mutacji w genie A T P jeden A trzy. U Wiktorii mutacja, która wystąpiła, sprawia, że Wiktoria jest jedyną osobą na świecie z tą mutacją. Dlatego tak naprawdę nie wiedzieliśmy od samego początku, jak choroba będzie przebiegała i jakie będą jej efekty. Wiedzieliśmy tylko tyle, że Wiktoria wymaga stałej rehabilitacji, zarówno ruchowej, terapii, terapii logopedycznej, terapii S I, terapii ręki, terapii wzroku. Wiktoria jest także pod opieką wielu specjal-, lekarzy specjalistów i wymaga po prostu stałej, stałej terapii. Dzięki temu, przez, że przez osiem lat Wiktoria była pod stałą kontrolą i stałą terapią em, wspaniałych specjalistów, zarówno w swojej, swoim ośrodku, jak i lekarzy i, i specjalistów na różnych, różnego rodzaju turnusach rehabilitacyjnych, Wiktoria osiągnęła niesamowity sukces. Jest w stanie poruszać się samodzielnie, często także niestety z naszą pomocą, jeżeli choroba uderzy nas, że tak powiem, mocniej, ale jest w stanie już poruszać się. Drugim naszym ważnym sukcesem było to, że Wiktoria potrafi się z nami porozumiewać. Bardzo długo czekaliśmy na słowo kocham cię. Teraz jest ono słyszane przez nas codziennie i czekamy na całe zdania, czekamy na całe, całe opowieści Wiktorii i na to, że być może kiedyś w przyszłości zacznie czytać. Choroba objawia się w przypadku Wiktorii dwoma rodzajami napadów. Jeden z rodzajów napadów to są napady, kiedy Wiktoria najpierw staje się cała spięta, wpada w bezdech. Ten bezdech potrafi trwać minutę, półtorej, następnie całe ciało staje się wiotkie. I takich napadów może być kilka dziennie przez kilka dni. Najgorszy nasz przypadek to był trzy dni pod rząd, kiedy Wiktoria miała po kilka takich ataków dziennie. Organizm jest wtedy, jest wtedy wycieńczony. Wszystkie niestety nabyte umiejętności mogą się cofnąć do, do samego początku, tak? Dziecko może stracić wszystkie nabyte umiejętności. Drugi rodzaj ataków jest to ten rodzaj ataku, kiedy Wiktoria w zasadzie w ciągu sekundy potrafi stracić Po prostu swoją jakby mobilność w ręce lub w nodze, przez co po prostu nie, nie działa. Dlatego nazywana jest ta choroba naprzemienną hemiplegią dziecięcą, ponieważ naprzemiennie może to być jedna ręka lewa lub prawa, tak? Lewa lub prawa strona tak naprawdę. U Wiktorii akurat najczęściej objawia się to tym, że Wiktoria traci e, możliwość poruszania e, ręka, rękoma. E, mamy nadzieję, że w przyszłości powstanie terapia genetyczna dla Wiktorii. E, aktualnie w Stanach Zjednoczonych są e, prowadzone trzy badania naukowe na te, w tym, w tym temacie. Mamy nadzieję, że kiedyś Wiktoria będzie mogła z niej skorzystać, z takiej terapii genowej i będziemy mogli zwalczyć chorobę. Na razie się to nam na pewno nie uda, nie jest to możliwe. Tak samo jak niemożliwe jest przerwanie ataków A H C. Jedynym lekarstwem w tej chorobie jest, jest sen tak naprawdę, który, który może pomóc przerwać ewentualnie atak, jeżeli się uda. Nie ma lekarstwa, nie ma lekarstwa, które jest w stanie przerwać atak, tak jak w padaczce, czy tak jak w innych chorobach. E, pozostaje nam tylko i wyłącznie stała rehabilitacja i terapia. Kocham cię. Kochasz mnie?
Kocham cię.